Mamy poniedziałek, jedenastego maja. W sobotę podane zostały mateczki. Zaraz zobaczymy, czy zostały przyjęte. Tak, odkładziki były zrobione. Mam nadzieję, że matka będzie i że została przyjęta. Na pierwszej ramce mateczki nie ma. Na drugiej ramce mateczki nie ma. Jest. Nie wiem, czy widać niebieski opalitek. Proszę bardzo, mateczka chodzi. Włożymy ją z powrotem. Tą rameczkę. Czyli w pierwszym odkładzie matka by była przyjęta i sobie chodzi. Teraz trzeba poczekać na unasień, żeby się unasienniła. Czyli jest dobrze. Dzięcioł dobrał się nam do daszka. Nie wiem, coś trzeba będzie zrobić, żeby tutaj pszczółki powoli odbudowywują węzę. Aha, bo to jest ul, do którego ja... Ja tutaj robiłem odkład i zabrałem matkę. To by był ten ul. To by był ten ul. Tutaj niestety nie było pogody, jak ja robiłem odkłady. Nie było pogody. I Duży błąd popełniłem. Tak, to jest. Matki miałem nieznakowane. No i zabrałem ją tutaj do tego odkładu. Mój błąd, nie powiem. No nic się nie dzieje. Pójdziemy dalej. Tutaj budują mateczniki, znaczy się, że no nic nie zrobimy. Ścięły matkę. W ulu numer... Nie, mateczka jest. Jeszcze w klateczce. To co zrobimy? Usuniemy. Nie uwolniły jej jeszcze. Nie jest źle. Ale dlaczego one jej nie uwolniły? Aha, bo tu są... Dobra. Czyli co? Trzeba zniszczyć wszystkie mateczniki. Dobra.
Żeby nie miały nad czym pociągnąć. Dobra, pomożemy tej matce wyjść. Mateczka poszła na plaster. Jest dobrze. Dobra, tutaj jest mateczka. Piękna, z niebieskim opalitkiem. Czyli została przyjęta. No jest ryzyko, że ona odleci, dlatego nie będziemy... Nie... Tu zabrałem matkę. Takie rzeczy się zdarzają. Ale tak jak mówiłem, nie było pogody. Nie było pogody i dużo pszczół było w ulach. Ja mam te matki nieznakowane. Nie zauważyłem jej. Szkoda. Wielka szkoda, no ale Nic na to nie poradzimy. O, jest mateczka. Chodzi. Pierwsza ramka. Także wszystko jest w porządku. Dalej nie sprawdzamy. Nie ma takiej potrzeby. Ale może przejrzymy ten ul. Czy tu się nic złego nie dzieje? Ja tak podaję matki w klateczce, wyłamuję. Wyłamujemy. Wyłamujemy tylko te wieczka i, i tyle. Jeszcze przeglądniemy, czy gdzieś mateczników, ale jakiś nie ma. Sobie one nam tu jakiegoś psikusa nie, nie zrobiły. Także wszystkie cztery mateczki zostały przyjęte. Bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że się unasiennią szybko. W sobotę były poddane, to były, one były wygryzione ósmego. W sobotę był dziewiąty, czyli jednodniówki. To były jednodniówki. Tutaj też coś próbują. Tutaj są larwy, ale to jest niemożliwe, żeby ta matka już składała jajka. Hmm, ciekawe. Sami zobaczcie. Dziwne. No bardzo dziwna sprawa. No nic.
Dobra, mateczka, żebym ja wiedział, co to jest. Sklenar od państwa Szeligów z Krakowa, H czterdzieści siedem.